Cześć, tu Agnieszka. Witam Ciebie ponownie. Dzisiaj omawiam czasownik to be, być, w czasie przeszłym past simple. Jest to czasownik nieregularny, jego odmiana jest troszeczkę inna niż pozostałych czasowników, a więc zapraszam Ciebie do oglądania.
Po co w ogóle nam potrzebny jest ten czasownik to be w czasie past simple? Oczywiście do wyrażania y, zdań w przeszłości, zdań typu byłam w sklepie, byłeś na wakacjach, ale także do czasu past continuous y, albo na przykład do strony biernej w czasie przeszłym. Zobaczmy sobie teraz zdania twierdzące. I was, byłam, you were, byłeś, byłaś, he, she, it was, on był, ona była, ono było, we were, my byliśmy, byłyśmy, you were, wy byliście, byłyście, they were, oni byli, one były. Jeśli chodzi o określenia czasu, czyli na przykład słówka typu always, from time to time, to jeśli jest to jedno słowo, będziemy je stawiać zaraz po czasowniku być, odmienionym oczywiście. Jeśli natomiast jest to wyrażenie, czyli więcej niż jedno słowo, tak jak tutaj, tutaj mamy w przykładzie from time to time, three times a year, stawiamy je na koniec zdania. Jeśli chodzi o przeczenia, to w przeciwieństwie do innych czasowników w czasie past simple, czy też generalnie w innych czasach, z czasownikiem być nie używamy operatorów. Czyli tutaj musimy dodać samo słówko not i wtedy tworzy nam się właśnie przeczenie. I was not, nie byłam. You were not, nie byłeś, nie byłaś. He, she, it was not. We were not, you were not, they were not. Możemy zrobić oczywiście formę skróconą, napisać czy też powiedzieć i wygląda to w ten sposób. I wasn't, you weren't. He, she, it wasn't. We weren't. You weren't, they weren't. Pytania. Tutaj mamy też bardzo prostą e, sprawę. Zasada, tak jak w czasie present simple na przykład, czyli przestawiamy osobę z czasownikiem być. Czasownik być oczywiście musi być odmieniony. Czyli mamy zdanie na przykład you were sick, byłeś chory, czy byłaś chora. Jeżeli chcemy zapytać, czy byłaś chora, czy byłeś chory, po prostu zamieniamy miejscami czasownik z osobą. Na pierwsze miejsce, na pierwszym miejscu będzie czasownik, na drugim osoba. Were you sick? Byłeś chory? Tutaj zauważcie, że możemy też zadać takie pytanie z przeczeniem. Na przykład, czy nie byłeś chory ostatnio? Were you not sick? Zauważcie, że to słówko not jest, jest zaraz po podmiocie. Możemy też zapisać czy powiedzieć w formie skróconej, tylko wtedy to słówko not automatycznie łączy nam się z czasownikiem i jest przed podmiotem.
Pytania szczegółowe typu why, where, how often, dlaczego, gdzie, jak często, kiedy. Słówko pytające stawiamy na samym początku zdania, a potem mamy strukturę zdania pytającego, czyli znowu czasownik, być odmieniony, osoba i reszta zdania. Na przykład chcemy zapytać, gdzie byłeś? Where were you? I zobaczmy sobie kilka przykładów z tym czasownikiem. She was a student. Ona była studentką, uczennicą. I was at home. Byłam w domu. Where were you last night? Gdzie byłeś wczoraj wieczorem? He wasn't at the cinema with us. On nie był w kinie z nami. We weren't at home on Sunday. Nie byliśmy w domu w niedzielę. I wasn't hungry. Nie byłam głodna. Were they busy last week? Czy oni byli zajęci w zeszłym tygodniu? Were you sick? Byłeś chory? Zachęcam Ciebie do zrobienia ćwiczenia na odmianę tego czasownika. Robiąc je, możesz zatrzymać nagranie. Potem możesz zweryfikować swoje odpowiedzi, które pokażą się zaraz po ćwiczeniu.
Dziękuję bardzo za oglądanie. Jeśli ten filmik był przydatny dla Ciebie, daj łapkę w górę. Widzimy się w kolejnej lekcji.